Hej, witam się dzisiaj z Wami w niedokończonym makijażu, czyli będziemy sobie coś testować, natomiast nie będziemy testować żadnego kosmetyku. Przygotowałam dla Was pewną ciekawostkę. Będąc kiedyś przy okazji w Rossmannie, zobaczyłam bardzo ciekawe aplikatory z firmy EcoContour. I to jest po pierwsze gąbka welurowa. Ona w ogóle w nazwie nie ma nic napisanego, że ona właśnie jest taka włochata. Nazywa się tylko gąbką do makijażu z ciętą. To jest pierwsza rzecz, którą będziemy dzisiaj testować. Zobaczymy, co w sprawie piszczy i z czym to się je. A drugim takim niecodziennym narzędziem do makijażu są aplikatory, płaskie aplikatory na palec. Po prostu aplikatory do makijażu, też z tej samej firmy. I no, plan jest taki, że tą gąbką nałożę podkład, a tymi aplikatorami nałożę korektor i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Oba typy aplikatorów kupiłam, tak jak mówiłam wcześniej, w Rossmannie za kilkanaście złotych, więc to nie jest jakaś droga impreza. I tak, żeby, oczywiście zaczniemy od tego podkładu, żeby dać tej gąbce takie równe szanse, nie będę testować żadnego nowego podkładu, użyję podkład, który znam i lubię, czyli Fenty Pro Filtr. I to jest gąbka, którą w jakiś specjalny sposób producent nie opisuje, jakby nie opisuje tego, że właśnie ma takie dziwne wykończenie. Oczywiście przeznaczona do aplikacji podkładu, korektora, wszystkiego tak naprawdę. Ona jest taka fajnie ścięta na dole i tutaj z boku, więc kształt naprawdę fajnie się zapowiada. Jest też napisane na opakowaniu, że przed użyciem namoczyć gąbkę w wodzie i wycisnąć nadmiar wody, czyli tak samo jak w przypadku każdej innej gąbki do makijażu. Ale to, co wyróżnia tę gąbkę na tle innych, jest to, że teoretycznie w założeniu nie absorbuje produktu oraz nie pozostawia smug i plam. To sobie zapamiętajmy, moi mili, bo nie jestem tak do końca tego przekonana. Gąbeczka bardzo miła w dotyku, taka dosłownie welurowa, ogólnie wygląda też bardzo ładnie. Ten welur rzeczywiście robi wrażenie na żywo. Moczę gąbkę i sprawdzamy. Po zmoczeniu gąbka oczywiście urosła, zrobiła się bardziej miękka, natomiast ona już nie wygląda aż tak ładnie, wygląda trochę jak mokry ręcznik. Jak tak teraz o tym myślę, to wydaje mi się, że to moczenie gąbki ma na celu jedynie zwiększenie tej miękkości, bo skoro i tak ma nie wchłaniać produktu, podkładu, to po co byłoby to moczenie, skoro wiecie, jakby normalna gąbka po to jest moczona, żeby właśnie ta woda od środka zminimalizowała wchłanianie się produktu w głąb gąbki. A tutaj, jeżeli już mamy tę taką warstwę, która nie pozwala temu produktowi na wsiąknięcie do środka, no to właściwie po co byłoby tak naprawdę moczenie? I zrobię tak, że na jednej stronie twarzy nałożę podkład, tak jak nakładam ostatnio, czyli najpierw rozsmaruję go na policzku, a później wklepię go gąbką, żeby właśnie pozbyć się smug, jakby wiecie, udoskonalić ten wygląd tego podkładu, a na moim lewym policzku od razu nałożę gąbką. W ten sposób przeważnie przy normalnej gąbce uzyskujemy większe krycie.
No dobra, powiem szczerze, że trochę mnie zatkało i nie wiedziałam, co powiedzieć, bo jak zobaczyłam się przed chwileczką w lustrze z bliska, to ten podkład w bardzo szybkim czasie został nałożony jednolicie i to z takim bardzo welurowym właśnie wykończeniem. Wow! No wiecie co? Się okaże, że ta gąbka jest naprawdę niczego sobie. No co za przyjemne rozczarowanie, nie, przyjemne zaskoczenie. Wow, już się obawiałam, wiecie co, że to będzie właśnie taki wynalazek na miarę Silly Sponge, która była totalnym niewypałem i tak naprawdę nic nie robiła poza smugami i rozsmarowywaniem tego podkładu na całej skórze tak naprawdę. Ale wow! Podoba mi się, jak to wygląda, naprawdę. Robimy drugą stronę. No nakładanie podkładu na czoło, kiedy brwi są już zrobione i umalowane żelem do brwi, jakby utrwalone żelem do brwi, to nie jest proste zadanie. Zwłaszcza kiedy ta gąbka jest taka duża. Ale co bym chciała powiedzieć, to to, że po pierwsze musiałam się cofnąć i nałożyć krem pod oczy, bo ja <laughs> zapomniałam nałożyć krem pod oczy, nie wiem, co tu się dzieje z tym światem. Ale nałożyłam jeszcze raz ten krem. Natomiast o pielęgnacji twarzy nie zapomniałam i miałam już wcześniej nałożone to serum z Kiehl'sa, to, które nakładam zawsze. I odnoszę teraz takie wrażenie, że o ile bardzo podoba mi się efekt, który ta gąbka daje, czyli takie właśnie bardzo szybkie rozblendowanie tego podkładu bez żadnych smug, z welurowym wykończeniem, o tyle wydaje mi się, że ten podkład jest troszeczkę bardziej matowy i szybciej zastyga. Nie wiem, jak to może być możliwe, czy ta gąbka nie wysysa podkładu, ale nie, jakby nie wsiąka podkładu, ale wsiąka wilgoć z tego podkładu. Nie wiem, tak sobie to, wiecie, tłumaczę na szybko w głowie, ale naprawdę w tym momencie, kiedy ta skóra była normalnie wypielęgnowana i nakładam znany mi podkład na znany mi krem, on nigdy nie wyglądał tak matowo, jeszcze nie przypudrowany. I wydaje mi się, że naprawdę jest to właśnie kwestia tej gąbki. Dobra, jedziemy z drugą stroną i tutaj nałożę właśnie podkład najpierw na gąbkę, a później na twarz. I w ten sposób na pewno będziemy mieli większe krycie. No raczej. O, masakra. Ej, dobra ta gąbka. I może ten dźwięk nie jest jakiś super, jeżeli chodzi o to stemplowanie po twarzy, ale zauważyłam, że mikrofon czasem wyolbrzymia te odgłosy.
I to nie jest pod żadnym pozorem niemiłe, to jest bardzo miękka gąbka. I tak wygląda nałożony podkład. Z tej strony mam trochę mniejsze krycie, ale jakby zrobiłam to z pełną premedytacją. Nie wiem, czy zaraz sobie nie dołożę tego krycia, bo zostało mi trochę podkładu, a chciałabym, wiecie, zaraz wykończyć ten makijaż, żeby było symetrycznie. Ale no tak, tak to wygląda i jestem pod mega wrażeniem. Powiem tylko tyle, wow. Twarz jest jedwabista, bardzo szybko się to robiło, bardzo szybko się blendowało. Cudowne jest wykończenie, jakby ta gąbka naprawdę jakby wpływa, no robi to, że na twarzy mamy satynę, mamy ten jedwab, czy ten welur, którym właśnie gąbka jest pokryta. Ciekawa jestem jeszcze, jak to się będzie myło, czy to się da w ogóle domyć, ale tutaj nie wykluczam szybkiej wycieczki do Rossmanna, <laughs> żeby kupić tych gąbek więcej. Wow, naprawdę ekstra. Fakt faktem, że ten podkład wygląda bardziej matowo, jeszcze w ogóle nie przypudrowany, nałożony tylko i wyłącznie inną gąbką, a nie taką zwykłą, która jest, wiecie, nie welurowa. Słyszałam o tym różne opinie. Wiem, że jest już taka gąbka i to chyba był pierwowzór, ta Juno, i testowała ją Nikkie Tutorials, ale ja widziałam tylko miniaturę filmu, ja nie widziałam tego całego filmu, także nie wiem, jakie tam były wrażenia, ale jak rozmawiałam z koleżankami po fachu, no to spotkałam się z opiniami, że ta gąbka od razu robi efekt zważonego podkładu. Także już tak trochę, wiecie, no okej, fajnie, ale no nie wiem, no w moim przypadku bardzo mi się to podoba. No dobra, to zobaczymy, czy będzie taki sam zachwyt tutaj na twarzy wypisany, kiedy użyję tych gąbek do korektora. No i teraz już się musimy zbliżyć o wiele bardziej, przynajmniej jeżeli chodzi o obiektyw. I teraz przy tym zbliżeniu zauważam, że mam tutaj takie dwa wgięcia na nosie, przez to, że nosiłam cały dzień okulary, także nie zwracajcie na to uwagi. Tutaj te gąbeczki są w dwupaku i co producent mówi na ich temat, to to, że po prostu sprawdzają się idealnie do korektora. Ich nie trzeba już moczyć, również, że dokładnie rozprowadzają kosmetyk, nie robiąc smug i plam, a możliwość nałożenia ich na palec umożliwia wygodną i precyzyjną aplikację kosmetyku. No wygląda to ciekawie, przyznam szczerze. Mój korektor to L'Oreal Infallible, bardzo mocno kryjący korektor, którego więcej tak naprawdę nie potrzeba. No i zacznijmy. Ale to jest dziwne. Ale może i nie głupie. Już widzę, jaki jest minus. Jak aplikuję coś taką dużą gąbką i to samo, wiecie, ma się i jakby też się, jeszcze raz, ma zastosowanie, odnosi się i też działa przy tej normalnej gąbce welurowej, to to, że jeżeli aplikuję jakimś miejscem na gąbce i przy okazji rozblendowywania czy wpracowywania w skórę czuję, że mam za dużo produktu, to mogę ją przekręcić i dalej pracować następną powierzchnią, już tylko roznosząc produkt po skórze, a nie budując jego ilość. Tutaj mamy trochę ograniczone pole manewru, bo używając czegoś na palcu raczej ciężko nam by było teraz zrobić to drugą stroną, a krawędzie są z rantami, tak? To są te zgrzewy, które łączą dwie strony gąbki. Ale wiecie co? No, nałożyło się ładnie, bo teraz jak chcę sobie dojechać do wewnętrznego kącika, to tymi rantami zahaczam o te miejsca, które są już rozblendowane. Nie wiem, czy to będzie widać, tutaj mam taką krechę. No ale głupie to nie jest. Trzeba przyznać szczerze, że jakiegoś faila tutaj nie ma. Następna rzecz, która mi się tutaj nasuwa, to to, że to chyba będzie pomocne dla tych z Was, które nie umieją sobie do końca poradzić z taką zwykłą gąbką przy aplikacji korektora pod okiem. Bo tutaj macie większe wyczucie, jeżeli chodzi o tę gąbkę albo o ten aplikator. I jak dotykacie palcem, to dotykacie dokładnie, dosłownie tym narzędziem do skóry. A tutaj macie jeszcze, wiecie, palec, jest bariera między skórą a palcem w postaci tej gąbki, więc możecie to przyciskać zbyt mocno, nie czując tego wyważenia i zabierając sobie właśnie to krycie. Czyli wywołując ten jeden z większych problemów, jeżeli chodzi o aplikację podkładu takich, wiecie, osób na co dzień, że korektory niby krycia nie mają, podczas gdy one są mega kryjące. Wykończyłam cały makijaż, szczegóły na temat tego, co znajduje się na mojej twarzy, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Wspomnę jeszcze tylko, że nie pudrowałam całej twarzy, a jedynie tutaj środek policzków nie pudrowałam w ogóle, bo są o tyle matowe i na tyle utrwalone już same z siebie. Oczywiście jest to też kwestia tego podkładu, ale no przeważnie go pudrowałam, tak chociażby tym pudrem rozświetlającym. A teraz przez to, że zaaplikowałam go tą gąbką welurową, on już był sam z siebie na tyle matowy i zastygnięty, że nie musiałam go pudrować, jakby na moim typie cery nie czułam, że jest to potrzebne. A bronzer i tak cudownie sunął, wszystko po prostu zaaplikowało się bez najmniejszego problemu. A główną rolę tutaj w makijażu policzków, czyli róż i rozświetlacz, to jest ta paleta z Hourglass. I przypadkiem, tak akurat przy okazji, jak jesteśmy w temacie Hourglass, powiem, że tutaj mogliście zauważyć, że mam trochę tam jakichś wysypanych zaskórników na policzkach. Nie wiem, czy to nie jest kwestia podkładu z Hourglass. Trochę się tego boję, bo go najbardziej o to podejrzewam, ale tak pięknie wygląda. Co ja zrobię? Dobra, nieważne. Wracamy do aplikatorów. Jeżeli chodzi o aplikator, może zaczniemy tak z drugiej strony. Jeżeli chodzi o aplikator do korektora, to uważam, że to nie jest głupie narzędzie, słuchajcie. Ogólnie jestem bardzo zaskoczona, ale bardzo miło zaskoczona rezultatem dzisiejszego testu, bo Tego narzędzia chociaż używać chyba nie będę, ale mówię, że chyba, bo jakby w tym miejscu, gdzie mam jakby najbardziej płaski obszar, no bo tutaj jest dużo zagięć, ale na samym środku tutaj policzka, gdzie też potrzebuję największego krycia, no nie wiem, czy nie będę jeszcze po niego sięgać, tak właśnie, żeby dobudować sobie to krycie. To już będzie w ogóle ekstra, ekstra, bo nie dość, że używam różnego pudru na różne miejsca na twarzy, to jeszcze będę używać innych aplikatorów tylko na różne punkty na twarzy, ale okej. Ale ogólnie jakby największy zarzut, jaki miałabym do tego aplikatora, do korektora, jest to, że nie mogę nim za bardzo manipulować, jeżeli chodzi o zmianę ułożenia narzędzia względem skóry przy zmianie aplikacji lub dobudowania krycia, czy tylko rozprzestrzenienia po całej skórze. No bo wiecie, z taką małą gąbką do korektora, wybaczcie, że jest brudna, no to mogę, mówię, nakładam tutaj, o, widzę, że mam za dużo produktu, przekręcam następną stroną i dalej kontynuuję pracę, jakby bez myślenia, to się robi wszystko automatycznie w głowie. Tutaj trzeba się dość mocno zastanowić, jak możecie to wykręcić, żeby tymi krawędziami nie zahaczyć o coś, co już właśnie pieczołowicie wpracowywaliście w skórę. Natomiast, no, mówię, jako sam pomysł to wcale nie jest głupie. Ja może się po prostu za bardzo czepiam, bo ja za bardzo tutaj, wiecie, kombinuję już z tymi rzeczami, ale nie jest to głupie narzędzie i efekt na skórze daje bardzo ładny i krycie jest od razu bardzo duże. To też trzeba zaznaczyć, bo tutaj jakby produkt nie ma się dokąd udać, więc wszystko jest zatrzymane na skórze. Natomiast to nie jest silisponge, czyli to nie jest silikon po prostu, gładki silikon, który się przesuwa po waszej skórze i robi tylko nadbudowanie tego produktu. Nie, to rzeczywiście jest wpracowane w skórę, ale w bardzo fajny i mocno skondensowany sposób, także jestem pod wrażeniem. I jestem jeszcze pod większym wrażeniem, albo jestem pod jeszcze większym wrażeniem tej gąbki i naprawdę muszę się zaopatrzyć w jeszcze kilka sztuk. Jutro sobie sprawdzę jeszcze, jak to się ma, jeżeli chodzi o mycie tej gąbki, także Wam dam znać w pierwszym komentarzu pod filmem. Ale aplikacja, rewelacja! <laughs> Bo zarówno ta mniej kryjąca wersja, czyli sposób aplikacji podkładu, który ja preferuję na co dzień, czyli najpierw rozłożenie na większym obszarze, a następnie wklepanie, też się sprawdza z tą gąbką, jak i normalne, takie myślę, że bardziej tradycyjne, które może większość z Was używa, czyli od razu bierzemy na podkład i bierzemy podkład na gąbkę i od razu z tą gąbką jedziemy po całej twarzy. W tej drugiej opcji jest oczywiście jeszcze większe krycie, jeszcze większe krycie w takim sensie, że większe niż byśmy tej samej metody używali przy zwykłej gąbce, zwykłej zwilżonej. Tutaj rzeczywiście to krycie jest mega mocne i ja nie zauważyłam żadnego zważenia, jakby tego efektu zważenia podkładu, tylko jest wręcz ten welur jest przetransportowany na naszą skórę. Rewelacja, bardzo mi się to podoba i kształt też jest fajny, że tu jest okrągłe, tu jest lekkie ścięcie z boku i lekkie ścięcie na samym dole, więc jakbyście chcieli jeszcze gdzieś wpracować puder, bo wydaje mi się, że gdybym chciała zrobić jeszcze coś takiego, czyli właśnie tą końcóweczką sobie Wiecie, gdzieś mocniej przypudrować. To też by się do tego idealnie sprawdziło. No podoba mi się ta gąbka, bardzo mi się podoba. Nie oczekiwałam, że będzie mi się podobać. Znaczy, starałam się być neutralna, ale nie oczekiwałam, że będzie mi się podobać w ogóle, a na pewno, że nie aż tak, bo podoba mi się bardzo i na pewno będę jej jeszcze używać na bank. Tym bardziej, że mówię, no wpływa to też na, nie tylko, że na wygląd, bo od razu wszystko jest takie welurowe, jedwabiste, ale też na zachowanie i na wygląd, na wykończenie tego podkładu, bo o ile Fenty jest taką satyną i tak, no to po aplikacji, jeszcze przed przypudrowaniem, on tak na mojej skórze nie wygląda. On jest bardziej, no jest bardziej się błyszczy po prostu. Mi to nie przeszkadza, ale no rzeczywiście wow. Także na tym myślę skończymy dzisiejszy test. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jeszcze raz to podkreślę. Podobają mi się tak naprawdę dwa aplikatory, ale ta gąbka to jest rewelacja. Jeżeli jeszcze nie spróbowałyście, to koniecznie to zróbcie, tym bardziej, że jest to produkt dostępny stacjonarnie i nie za jakąś tam fortunę. No i jeszcze raz na sam koniec wspomnę, że tak, wiem, że pierwowzorem tej gąbki jest gąbka Juno, ale tak samo jak Beauty Blender jest gąbką, która zapoczątkowała ten cały szał w ogóle na gąbki do makijażu. Natomiast ta Juno nie jest u nas dostępna, trzeba było ją zamawiać ze Stanów i tak dalej, czy tam skądinąd jeszcze. A ta stanęła na mojej drodze w Rossmannie, tak w ogóle nie, bez żadnego zapowiedzenia, bez jakiegokolwiek szumu w internecie. Naprawdę nie wiedziałam, czego się tutaj spodziewać, ale rewelacja, jeszcze raz to powtórzę. I na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak było, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. No i oczywiście, jak zawsze, wszystkie informacje na temat produktów, o których dzisiaj mówiłam, znajdują się w opisie pod filmem wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. Koniecznie dajcie mi znać, jakie są Wasze doświadczenia z tymi aplikatorami, bo jestem bardzo ciekawa, czy byliście tak samo zaskoczeni jak ja, czy może jesteście właśnie w tej grupie osób, którym się nie sprawdziły, ale też jakby starajcie się to uzasadnić. Dlaczego? Jak mogło tak? Co mogło to spowodować? Przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, a dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!